Witajcie kochani, wspaniale Was tutaj spotkać. Razem z zespołem Alpakagra chcielibyśmy Wam zaprezentować nowości w naszym sklepie. Gotowi? No to zaczynamy. Czarne historie numer 1. Dla wszystkich chcących sprawdzić swoje zdolności detektywistyczne i rozwiązać zagmatwane tajemnicze zbrodnie. Tutaj wariant dla tych, którzy uwielbiają samemu lub w zespole głowić się nad tajemniczymi zgonami w szpitalach. I dla tych, którzy chcą rozwiązać zbrodnie, które naprawdę się zdarzyły. Wariant dla romantycznych śledczych, którzy wiedzą, że od miłości do nienawiści jest bardzo blisko. Również dla tych, którym niestraszne są mityczne stworzenia i gotowi są zagłębić się w legendy w poszukiwaniu prawdy. Ale mamy też coś specjalnie dla młodszych miłośników tajemniczych historii i kucyków. Wyspa Dinozaurów to doskonały wybór dla każdego, kto kiedykolwiek marzył o paleontologii i byciu właścicielem parku dinozaurów. Karczma pod pękatym kuflem to propozycja dla wszelkiej maści przedsiębiorców i tych, którzy zawsze chcieli mieć własny bar. Wampir Maskarada Vendetta to z kolei coś dla miłośników nocnych łowców chcących przejąć władzę nad półświatkiem Chicago i nie cofną się przed niczym, by ją zdobyć. Jak również dodatek do Wampir Maskarada Dziedzictwo, dzięki któremu odkryjecie uniwersum wampira na nowo. Dobble zwierzęta i dinozaury to doskonała zabawa dla rodziców i dzieci, jak i świetne ćwiczenie spostrzegawczości i refleksu od najmłodszych lat. Magiczny labirynt to coś dla osób chcących poćwiczyć wyobraźnię przestrzenną i pamięć. Świetna zabawa zarówno dla dzieci, jak i dorosłych na długie godziny. Set to kolejna propozycja dla osób chcących sprawdzić swoją koordynację oko-ręka. Proste zasady, wciągająca rozgrywka. Rój to połączenie szachów i chnefatafl. Przyda się zdolność myślenia analitycznego i strategicznego. Dziękuję, że zechcieliście obejrzeć naszą prezentację. Zespół Alpakagra życzy Wam wszystkiego co najlepsze i zaprasza do naszego sklepu.